Kompaktowych S U Vów jest obecnie od groma. Każda szanująca się marka powinna mieć w swojej ofercie przynajmniej jednego kompaktowego suwa. W takim zalewie różnych propozycji trudno jest wychwycić naprawdę ciekawe okazy. A oto jeden z nich, nowy Peugeot trzy tysiące osiem. Aktualne drugie wcielenie Peugeota trzy tysiące osiem zadebiutowało w dwa tysiące szesnastym roku. W przypadku kolejnej edycji trzy tysiące osiem Francuzi odeszli od połączenia crossovera i minivana na rzecz tego pierwszego. Auto ma dużo mniejszą powierzchnię szyb, jest także niższe i dłuższe względem poprzednika. trzy tysiące osiem mierzy cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt milimetrów długości przy rozstawie osi liczącym dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć milimetrów. Rozmiarami nie odbiega zatem od konkurencji. Z całą pewnością trzy tysiące osiem przekonuje niebanalnym, odważnym stylem, który nabrał jeszcze więcej charakteru przy okazji liftingu z dwa tysiące dwudziestego roku. Wówczas, y, samochód zyskał oryginalne kły do jazdy dziennej, LEDowe, które znajdziemy też w pięćset osiem, a także gradientowy grill, który nadaje mu jeszcze więcej szyku i elegancji. Zresztą nie brakuje jej zwłaszcza w testowanej topowej odmianie G T, którą poznamy po emblematach G T na nadkolach i klapie bagażnika, czy przezroczystych kloszach tylnych lamp. Wspomniane gradientowe wykończenie grilla również jest cechą odmiany G T. Dobrze pasuje do niego biały perłowy lakier Nacre za trzy tysiące siedemset złotych oraz modny czarny dach. Chodźcie, pokażę wam teraz wnętrze. W kabinie jest równie stylowo i dość futurystycznie. Z drugiej strony, jeśli ktoś siedział w jakimkolwiek współczesnym Peugeocie, szybko się połapie w kabinie trzy tysiące osiem. Kaskadowa deska rozdzielcza z charakterystycznym układem iCockpit jest wbrew pozorom dość czytelna i ergonomiczna. Przed kierowcą znalazł się dziesięciocalowy wyświetlacz wirtualnych zegarów, który umieszczono nad małą i obustronnie spłaszczoną kierownicą. Dzięki temu nie zasłania ona zegarów, tak jak w testowanym ostatnio Subaru Solterze. Kokpit wieńczy wolno stojący ośmiocalowy wyświetlacz systemu infotainment, zawierający też panel klimatyzacji, który umieszczono po bokach ekranu. Oferuje on funkcję Apple CarPlay i Android Auto, reaguje przyzwoicie na dotyk, choć nie rewelacyjnie, i oferuje mapę nawigacji TomToma z danymi o ruchu na żywo i ostrzeżeniem o fotoradarach. Oczywiście liczba funkcji i poziom personalizacji systemu infotainment zdradzają wiek trzy tysiące osiem, jednak dzięki wygodnym i stylowym przyciskom skrótom w stylu lotniczym niczym w pięćset osiem, jego obsługa jest łatwa i intuicyjna. Minus za długi czas ładowania poszczególnych funkcji i stosunkowo małą powierzchnię map nawigacji. Część ekranu zajmują bowiem wskazania temperatury klimatyzacji. W kabinie wersji G T poznamy między innymi po bardzo wygodnej, obustronnie spłaszczonej kierownicy z perforacją i logo G T oraz brązowymi przeszyciami.
A także po wstawkach z popielatej alkantary na desce rozdzielczej i drzwiach. Wyróżnikami wersji G T są również lepiej wyprofilowane fotele z wysuwaną podpórką poduda ze skóry Mistral i alkantary, co kosztuje siedem i pół tysiąca złotych. Zawierają też funkcję masażu i podgrzewania dla przednich foteli oraz ich elektryczną regulację. Fotel kierowcy ma pamięć ustawień. Jakościowo Peugeot trzy tysiące osiem wypada naprawdę dobrze. Górę deski rozdzielczej wykonano z miękkiego tworzywa, z tego samego tworzywa wykonano też boczki przednich drzwi. Na środku kokpitu i na drzwiach znajdziemy również wstawki z przyjemnej, dobrej jakościowo alkantary. Dół deski rozdzielczej oraz konsolę środkową wykonano z miękkiego tworzywa tego samego co górną część. Podłokietniki i panele na drzwiach wykonano z przyjemnej i miękkiej skóry. Wszystko też solidnie spasowano, nawet kieszenie w drzwiach wykończono zamszem. Jedynym zarzutem jest tak naprawdę przeciętnie spasowany środkowy panel nawiewów. Pod względem przestronności Peugeot trzy tysiące osiem jest typowym kompaktowym suwem. Z przodu jest zatem naprawdę wygodnie, miejsca nie brakuje, zaś fotele są naprawdę komfortowe i dobrze wyprofilowane. Nim jednak przejdziemy do tyłu, szybki rzut oka na wyposażenie. Na wyposażenie testowanego topowego trzy tysiące osiem G T trudno narzekać, choć idealnie też nie jest. Oczywiście nie zabrakło całej masy systemów asystujących i bezpieczeństwa, takich jak aktywny tempomat, lane assist, monitorowanie martwego pola, system ostrzegający o ruchu poprzecznym z tyłu czy hamulec antykolizyjny. Są też kamera trzysta sześćdziesiąt stopni, choć przeciętnej jakości, reflektory full L E D, pojemny i chłodzony schowek centralny, bezdotykowo sterowana klapa bagażnika czy dobry system audio Focal z dziesięcioma głośnikami, oświetlenie ambient oraz, y, w-, otwierany panoramiczny dach z własnym oświetleniem ambient za pięć tysięcy osiemset złotych. Z drugiej strony nie mamy tak podstawowych elementów we współczesnym samochodzie jak indukcyjna ładowarka, zaś z przodu mamy tylko jedno wejście U S B A, trochę słabe jak na samochód kosztujący ponad dwieście tysięcy złotych. Z tyłu trzy tysiące osiem prezentuje również typowy dla kompaktowych suwów poziom. Miejsca na nogi jest wystarczająco, podobnie jak nad głową, jednak jest go bardzo mało nad stopami. Kanapa ma krótkie siedzisko. Generalnie warunki są przyzwoite, ale nie rewelacyjne. Plus za płaską podłogę z tyłu, osobne nawiewy dla pasażerów drugiego rzędu oraz wejścia U S B A. Oprócz tego funkcjonalność poprawiają siatki w oparciach przednich foteli, a także podłokietnik z dwoma cup holderami. Możemy również, y, liczyć na y, tunel na narty, który pozwala wykorzystać bardziej funkcjonalność bagażnika. Bagażnik trzy tysiące osiem również nie odbiega od konkurencji, liczy on pięćset dwadzieścia litrów pojemności i jest ustawny, zaś po złożeniu oparć kanapy uzyskujemy płaską powierzchnię. Nim jednak za-, y, przejedziemy się nim, pokażę Wam, co drzemie pod maską. Sprawdźmy to.
Otóż mamy tutaj bazowy silnik trzycylindrowy jeden dwa PureTech. Jest to turbodoładowany benzyniak, doskonale znany z całego koncernu Stellantis. Rozwija on sto trzydzieści koni oraz dwieście trzydzieści niutonometrów. Moc przekazywana jest na przednie koła za pośrednictwem ośmiostopniowej automatycznej przekładni. Przyspieszenie od zera do setki wynosi niecałe dziesięć sekund, dokładnie dziewięć i siedem dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna to sto osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. Szczerze mówiąc, po aucie kosztującym ponad dwieście tysięcy złotych spodziewałbym się czegoś więcej. Chyba że zaskoczy mnie czymś podczas jazdy. Zaraz to sprawdzę. Tak jak wcześniej wspomniałem, pod maską trzy tysiące osiem pracuje mała turbodoładowana jednostka trzycylindrowa o pojemności jednego i dwóch dziesiątych litra. Podczas jazdy przede wszystkim jej dźwięk nie jest natarczywy. Samochód jest całkiem dobrze wyciszony, nawet z prędkościami powyżej stu na godzinę. Komfort jazdy jest niezakłócony, można spokojnie rozmawiać. Jestem zaskoczony, jak silnik jest dobrze wyciszony. Jedynie przy gwałtownym przyspieszaniu, czy gdy jednostka jest zimna, słychać, że ma ona trzy cylindry. Dynamika jest wystarczająca w większości sytuacji. Jedynie co bym się przyczepił, to do elastyczności, która powinna być lepsza, jednak przy wyprzedzaniu czuć, że jest to mała jednostka i trochę brakuje jej animuszu, brakuje też jej pojemności. Jeśli zaś chodzi o spalanie, tutaj również szału nie ma. Średnie zużycie na poziomie siedem i pół litra jest takie samo jak w Australu, do którego link znajdziecie tutaj. Australu, który miał czterocylindrową jednostkę, który był o trzydzieści koni mocniejszy, także w zasadzie no szału tutaj nie ma. Inni rywale, tak jak na przykład Qashqai, też palą podobne ilości paliwa co trzycylindrowy Peugeot. Wynika to z tego, że jednostka jest wysilona, że ma po prostu więcej pracy w, w przypadku Peugeota. Zaś bak pięćdziesięciotrzylitrowy starcza na około sześćset do sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Skrzynia biegów w większości sytuacji się sprawdza, działa płynnie, całkiem sprawnie. Jednak przy podjeżdżaniu, przy typowo miejskich manewrach potrafi się gubić, długo myśleć i bardzo nieprzyjemnie szarpać. Irytuje też nieprzyjemna praca układu start-stop, który działa z wyraźną zwłoką i szarpnięciem uruchamia silnik. Większość przełączników jest pod ręką, także podczas jazdy obsługa auta jest wygodna, intuicyjna. Możemy też korzystać z manetek przy kierownicy. Peugeot trzy tysiące osiem stawia na komfort, jest też stabilny podczas jazdy, całkiem zwarty, jednak trudno też po nim oczekiwać sportowych doznań. Nie jest stworzony do szybkiego połykania zakrętów, jego nadwozie potrafi się lekko przechylać, jednak odwdzięcza się właśnie typowo francuskim komfortem. Praca zawieszenia jest cicha, jednocześnie autem nie potrząsa na nierównościach, jest naprawdę dobrze. Cóż jeszcze mogę dodać? Układ kierowniczy jest zestrojony raczej miękko, lekko, z myślą o miejskich manewrach. Auto jest bardzo zwinne, zwrotne, pomaga w tym też układ kamer trzysta sześćdziesiąt stopni. Wreszcie Hamulce, które są dostosowane do osiągów, do, do mocy tego auta, w zupełności wystarczają. Kilka razy wspomniałem o kwocie. Otóż Peugeot trzy tysiące osiem startuje z pułapu stu czterdziestu siedmiu tysięcy złotych za ten sam silnik jeden dwa PureTech, tylko z wersją manualną w konfiguracji Active Pack. Topowa odmiana jest taka, z jaką mamy do czynienia, z przekładnią automatyczną, która swoją drogą wymaga jedenaście i pół tysiąca dopłaty. Kosztuje od stu osiemdziesięciu tysięcy stu złotych, zaś nasz egzemplarz wyceniono na dwieście pięć tysięcy sto złotych, co jest wysoką kwotą. Jednak konkurencja kosztuje podobnie. Tyle samo kosztował Austral, jednak miał nieco lepsze wyposażenie i czterocylindrowy mocniejszy silnik. Mm, zaś Volkswagen Tiguan jeden pięć T S I R-Line z D S G napędem na przód i o mocy stu pięćdziesięciu koni kosztuje sto siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. W ofercie Superauto kropka p l znajdziecie kilkadziesiąt egzemplarzy Peugeota trzy tysiące osiem w różnych wersjach wyposażeniowych i silnikowych. Wszystkie pochodzą z dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Możecie oczywiście liczyć na atrakcyjne finansowanie, minimum formalności i atrakcyjne rabaty sięgające nawet kilkunastu procent względem ceny katalogowej. Wiele aut dostaniecie także od ręki. Pora zatem na kilka słów podsumowania. Peugeot trzy tysiące osiem przekonuje przede wszystkim stylem, komfortem i jakością. Trudno znaleźć na rynku tak ładnie zaprojektowanego suwa, co właśnie trzy tysiące osiem. Mówimy to oczywiście o klasie kompaktowych suwów. Przede wszystkim jednak największą bolączką Peugeota trzy tysiące osiem jest stosunek ceny do tego, co otrzymujemy. Co prawda jego cena nie odbiega drastycznie od konkurencji, jednak konkurenci potrafią oferować więcej za podobną kwotę. Nie są to drastyczne różnice, ale jednak są. Na szczęście trzy tysiące osiem już w przyszłym roku doczeka się następcy i wówczas sytuacja może się zmienić.